Witajcie na naszym kanale. Dziś pokażemy Wam, w jaki sposób przełożyć chip z oryginalnej, zużytej kasety CF259A do zamiennika bez chipa. W pierwszym kroku musimy zlokalizować układ na obudowie wkładu. Znajdziemy go na jego boku. Przy pomocy szczypiec modelarskich delikatnie wycinamy chip z obudowy w taki sposób, aby nie uszkodził się jego zielony laminat. W starszych wersjach kasety CF259A firma HP mocowała go w plastikowej prowadnicy, dzięki czemu mogliśmy go w łatwy sposób wyjąć. Jeśli masz taką właśnie wersję, wyjmij chip przy użyciu np. cienkiego płaskiego śrubokręta. W kolejnym kroku wycinamy nadmiar plastiku, którym jest oblany nasz układ scalony. Pamiętamy przy tym cały czas, aby nie uszkodzić zielonego laminatu oraz złotych styków. Tak przygotowany chip możemy teraz zainstalować w kasecie zamiennej. Odpakowujemy wkład i lokalizujemy na jego krawędzi gniazdo z prowadnicami, do którego delikatnie wsuwamy układ. Na tym etapie musimy zwrócić uwagę na to, aby grubsza krawędź chipa zwrócona była w stronę wałka światłoczułego. Bez obaw, jeśli zainstalujesz chip odwrotnie i drukarka zgłosi błąd jego odczytu, wystarczy wyjąć go i obrócić o 180 stopni. Gotowe! Teraz możemy zainstalować toner w drukarce i bez problemu drukować.